Kanale to skończy i wam opowiem, ile żyje e, papuga kakadu biał, e, różowa, przepraszam. E, słuchajcie, łapkę w górę, jaką tu nie widzicie, tym więcej będzie łapek tam na dole, to tym szybciej się pojawi nowy, cudowny odcinek em, pre, tego prestiżowy, drogi w realizacji, profesjonalny, e, jeszcze jakieś inne tam rzeczy. E, gadam, żeby dobić ponad minutę. E, słuchajcie, te subskrypcje, jakie tutaj nie widzicie na moim palcu, bo mi się nie, nie chce dać w montażu. Tam na dole, em, jakby każdy mnie subował, to bym miał ponad tysiąc siedemset subów na tym kanale, czyli ponad trzy tysiące subów na wszystkich moich kanałach, czyli na moim, na moim głównym mam tysiąc pięćset. Jeśli chcecie wpaść na mój główny kanał i zostawić suba, gdzie jest ponad tysiąc pięćset subów, to zejdźcie tam na dół, em, wejdziecie w komentarze i podpięty komentarz, kliknijcie w niego i was przekrył na em, moją stronę, jakby mój drugi kanał. No, e, tylko auto, poczekajmy, aż przyjedzie. Więc e, papuga kakadu różowa żyje więcej, mniej więcej czterdzieści lat. Więc wielkie dzięki za oglądanie, jeszcze łapę w górę, suba, na razie, pa.